Siema, witajcie w pierwszym odcinku z Brawl Stars. Mój brat oczywiście musi przeszkadzać. Odezwij się. Ja tutaj oczywiście bezskrzynowiec. Mega dawno nie grałem w Brawl Stars. W ogóle nie wiem, czemu się zacina tablet. No dobra. I uwaga, dobra, robimy opening. Nic. Uwaga, kolejna skrzynka. A, też nic ciekawego. Dobra, znowu nic. W ogóle nie mam dobrych zadymiarzy, mam same takie nubskie, niczym nub, nub, nub. Tak w ogóle jesteście prestiżowi ludzie. A nagrywam też na telefonie. Też jedną aplikację, ale nie mogę za długich filmików robić, bo za dużo pamięci zajmuje. Odezwiesz się, bracia?
Co?
Odezwiesz się, bracia?
No.
Powiedz coś do widzów, powiedz, że zostawili łapkę.
Siema. Zostawcie łapkę ze subem.
No właśnie, powiedział, żebyście zostawili łapkę ze subem. Bo jeśli tego nie zrobicie, to nie będzie kolejnego odcinka. I w ogóle nic nie wydropiło. Okej, ja tutaj oczywiście robimy na El Primo. Wbijamy ranki. Podstawa. Oczywiście nawiązanie sojuszu ze swoimi sojusznikami. Jeśli nie masz sojuszu z sojusznikami, no to jest bardzo źle.
Nie ma.
Chronimy bazę. To jest najważniejsze. Myślałem, że znowu mi się skończyło nagrywanie. Tutaj ja jako El Primo jestem niezwyciężony. No ale mi brzęczy tablet. I uwaga. Kolejny zabity. Okej. Okej, nie ma takiego nuba, który mnie by pokonał. Pokonał mnie. Pokonał mnie. Pokonał mnie. Nie ma takiego nuba. Nuba nie ma. Nuba nie ma.
No ale mam słabą drużynę. Słabą nie mamy drużyny. To po prostu ja jestem słaby. Ja po prostu przyjemność biorę z gry. Sio. Tu, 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 tu. Déjà vu i na aluminium. Aluminium. Ja. Tu, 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 tu. A ten tylko leczy się. No ale no dobra, lepszy taki gościu niż żaden gościu. O, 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 o. Okej, prawie zginąłem. Muszę się uleczyć. Pu, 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 dobra. Uwaga, teraz gdzieś podskoczymy. Tu jakiegoś murki. Dobra, najważniejsze te murki, żeby były. Niechcący zniszczyłem. O nie, to jest najgorsze. Maluchy najgorsze. Jeszcze gdy mamy awka, to jest najgorsze. Awki są gorsze jednak od nubów. Awk to jest najgorszy typ gracza. I jeszcze zużyłem ulta na nic. Patrzcie. No to jacy 300 IQ moi mają. Moi zawodnicy mają 300 IQ playing. Właśnie przegrałem przez moich IQ, przez moje osoby z IQ bardzo wysokim. Chciałbym się pochwalić. Nie, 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 nie. Dobra, długo wytrzymaliśmy. 5 sekund nie przeżyjemy.
Masz słabą postać na to.
Mam postać bardzo dobrą brać.
Ale na to.
Na to właśnie nie.
Nie, ale ma słaby zasięg.
No ale zasięg nie jest najważniejsze.
A nie jesteś mury.
Mury już nie są ważne. Ważne, żeby chociaż jednego pokonać.
Musimy teraz razem się trzymać. My tutaj prawie wszyscy padliśmy.
Jak padlina. O nie.
Nie. A. Nie, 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 nie. Nie, i nas rozwalili. Ładnie nam poszło, Angelo. Przez chwilę awczył, co nas rozgromiło. Co nie, mokry bracie?
Nie, ale zmień sobie
Piotr gra!
Zmień sobie postać.
Nie.
Bo to za słaba na ten świat.
Nie, Szymon. Widzisz, teraz będziesz na YouTubie w takim razie.
Ej, dobra.
Widzicie, mój brat będzie na YouTube. No jak to mówię, to jest na YouTubie XD. Jeśli się uda wrzucić ten filmik w ogóle. Niech to, niech to i przegrałem. No ale nie miałem szans za bardzo. Filmik myślę, że 10-minutowy wystarczy. Bo apka nie nadrabia, nie nadrabia. Moje bracie, czemu się nie ubrałeś?
No bo... Nie wiem.
Mhm, okej.
Nie wiem.
No okej.
Po prostu nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to będzie się.
Widziałeś? Nie.
Okej, rozwaliliśmy te dwie skrzynki. Tutaj oczywiście Daryl Darlowski. Okej, to trzeba się uleczyć.
Ten span.
I wolno iść. Dobra. Tutaj nie widzą, że ja jestem ten. I podejdzie do mnie. Niech to, niech to, niech to, niech to. Chowamy się tutaj.
Jest ten ptak.
Dobra. Myślę, że Poko zaatakujemy.
Ta sloka może cię zabić.
Cicho, Szymonku! Będę musiał ciebie wycinać. Witajcie po krótkiej przerwie. Nie wiem, czy coś zrobię przerwę, czy nie. Ale już tak mówię. Dobra, się co.
Ile to machnięcie zadaje?
Nie odpowiadam na twoje pytania, Szymon, zrozumiesz?
Jesteś wielki.
No.
Zabiłeś bossa.
Teraz moje połowa HP to tyle co z początku gry. Tyle samo miałem na początku gry. Okej, najważniejsze. Okej. Okej. Szybko. Niech to! Tyle osób było, tyle osób jest wszędzie, a ja jeden biegnę. Biegnę i na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jedna rundka, no dobra. Do 12 minut krótki. Nie, 12 nie ma. Niecałe 10 jest. 10:38.
Bo
Oczywiście mojemu bratowi odbija.
nie, nie odbija. Po prostu chcę to być. No i się zachowuję jak w domu. No bo to jest.
Ty nie jesteś w domu, ty jesteś u Kalflanda, konfidenta.
Nie wierzcie.
Dobra, to pa!